Zostań naszym patronem już dziś, link w opisie filmu. Dziękujemy za dołożenie cegiełki do realizacji kolejnych wypraw. Nasi patroni z serwisu Patronite, dołącz do nich i ty.
Siemanko, witam was na kolejnej wyprawie. Jesteśmy przy opuszczonym domku. Zaraz go sobie zwiedzimy, będziemy eksplorować. A więc zaczynamy. Halo? Halo? Drzwi zamknę. Pierwszy raz mi zdarzyło się powiedzieć halo. No ojanki, jaki Armagedon. Patrzcie na sufit. O, tu już szabrowników było trochę, taki kocioł się zrobił, widać. Czekajcie, trochę wezmę naszej kamerkę. Serce Jezusa króluje nam. I pamiątka pierwszej Komunii Świętej. trzydziestego pierwszego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty trzeci rok. siedemdziesiąt latek już. O. Telewizorek stary. Tutaj kolejne, ale tu już nowsze są. Telestar firma. Bardzo piękna toaletka. Myślałem, że to są kwiaty cmentarne. Bo ostatnio często je widuję. Pełno maszynek do golenia już porozwalanych, jak widać. Z ciekawości zobaczę. Nie, wszystko wypaproszyli już. Tak, szufladki na wierzchu są od toaletki. Jak widać. Dziwnie się czuję tutaj w ogóle, jakbym nie był sam, wiecie? A i jeszcze... A to na... Weź wam pokażę. O kurczę. Zobaczcie. Jaka dziura. Piwnica.
No nie chciałbym tam wpaść. Ale deski wydają się stabilne. Tak? Tak. To przejdziemy sobie tutaj. Z lewo zmywak, choineczka. Obraz jaki piękny. Zobaczcie. Bardzo ładna rama. I obraz. Dokumenty w kartonie. Fox. Gazety. Książki. Z ciekawości zobaczę sobie jakąś gazetkę na rok. Co tu mamy? O słoniu, który chciał fruwać. Barbara Krzykowska. Krajowa Agencja Wydawnictwa Białystok, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty rok. No to trzydzieści osiem latek. I tu bardzo ładny kredensik, jak widać. Dobra. Idziemy dalej wtedy. Kurczę, słoik poleciał. Ale dzisiaj jest gorąco strasznie, wiecie? Westfalka. Prodiż. Mama, babcia kiedyś ciasta piekli w takim. Pamiętam jeszcze. Prądu nawet tu nie naciskam, bo słabo wygląda. Drzwi się uchyliły, przeciąg jest. Co to było? Składzik opałowy chyba. Piła do cięcia na stole. Znaczy nie piła do cięcia, tylko ojeny, stół do cięcia, szak to tam było. No tutaj drewko sobie cięli. Buda, pewnie kiedyś piesek był. A tu bodajże po króliczkach. Klatki. Zawsze jak jestem w takich miejscach, zapominam, jakie nazwy czego były. Znaczy nie zawsze, ale przeważnie. Mm. Ale mam sucho w buzi, przepraszam. A jak wychodzę z takich miejsc, mówię, przecież to się nazywało tak, tak, tak. Kuchnia na wejściu. No takim jakby w przedsionku, korytarzu, nie? Ale zobaczcie. Tu się wszystko ładnie zachowało. W szafeczkach. Książeczka usług medycznych jeszcze. Ale nie będę pokazywał, będą dane osobowe. W kuchni skarpetki? W szufladzie? Poważnie? Aż muszę kolejną szufladę otworzyć. Na bieliznę sobie ktoś zrobił? Nie, to może tak tylko. No, jeszcze się makaroniki zostały. Inne rzeczy.
Kuchenka gazowa. I taki piecyk. I tu bodajże na klucze była szkatułka. Choć mogę się mylić, zaraz wam powiem, ale pajęczyn. Tak możliwe, że to na klucze było. Prezenty na święta. Akcja trwa ósmy czternasty grudnia dwa tysiące szesnastego. To siedem latek ma reklama. Ciężko stwierdzić, nie? Kiedy domek został opuszczony, porzucony. Ale jest przeciąg, zobacz, jak pajęczyna lata. Strasznie. Do przedpokoju tam za chwilę pójdziemy. Lodóweczka. No licznika już nie ma w tym domku. Został zdjęty. A z ciekawości otwieram lodówkę. Mmm. Mmm. Na szybko wam pokazuję, jest straszny odór. Mmm, strasznie. Mięsko się rozkłada. I salon. Bodajże to jest. Zobaczcie, łóżeczko. Obok łóżeczka krzesełko. Piecyk kaflowy. Tutaj mamy książeczkę z książkami. Kinkecik. Łóżeczko. Grzejniczek elektryczny, ale pewnie ktoś go tutaj przyniósł, bo skoro jest piec kaflowy, to grzejnik niepotrzebny, myślę. Tutaj też lustereczko. I obrazek święty, a będziemy mieli rok na nim? Nie, niestety na tym roku nie mamy. Herbatki, jakieś cukiernice. Jeszcze auto, tak jak w Peweksach kiedyś były, nie? Rysoraki. Klocki te duże. Pamiętacie to? Bateryjki. Myślałem, że to pistolecik z igłami do insuliny, ale nie. Taki zabawkowy. Nożyczki takie stare. Szpitalne bodajże, co? Takie kojarzę. Ale zobaczcie, jak ktoś już zrobił Armagedon. Strasznie. Palemka, tam zdjęcie w ramce. To nie będę tak pokazywał. Kryształy. Ale coś wilgoć. W ogóle dziwne powietrze jest, bo cały czas taką suszę mam w buzi. Suchą mi. Tutaj rozsypane, z tego co widzę to pieniążki tu chyba jeszcze się znajdują. Tak, dwa grosze, jeden grosz, jak widać.
Dla dzieci do lat trzech. pięćdziesiąt złotych. Bambino, kredki szkolne bez oprawy. Bardzo dużo starych rzeczy się zachowało. Miska. Mamy kalendarzyk, o. Z roku grudzień dwa tysiące szesnasty. I reklamę też dwa tysiące szesnasty. To możemy powiedzieć, że siedem latek już minęło, odkąd została ostatnia yy, gazetka, reklama i kalendarz. A to jest pajęczyn tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy, pamiątka pierwszej Komunii Świętej. No to tamta starsza była na wejściu. Jan Paweł drugi z bursztynkiem obraz piękny. Tu też takie święta obrazki. Lichtarze takie starsze, różaniec i pełno leków. Waliza skórzana. Szafa z ubraniami. Zobaczcie, na to radyjko jeszcze. Tylko pewnie one tak nie było. Komuś musiało przeszkadzać. Opka. Przepraszam, że tak kamerą macham, ale dzisiaj panelu nie mam przymontowanego za bardzo. Jo. Beskid Unit Radiora. Bardzo ładne radyjko. Pewnie jeszcze gra, nie? Może nie ta częstotliwość, nie te fale, ale myślę, że sprawne jest. Kolejne zabawki. Ale dużo jest takich ciuchów, leków i w ogóle jakby starsi ludzie mieszkali, tak jak wcześniej wspominałem, że mam podejrzenia o na przykład lampki choinkowe starsze takiego typu, ozdoby świąteczne, że tu mieszkało starsze małżeństwo bodajże, albo pan, albo pani. I wnuczki przyjeżdżali, dzieciaczki do nich. Bo nie wygląda mi to, jakby ktoś młody tutaj przebywał. Ktoś musiał starszy być. O, wieniec. Tutaj też jakieś pamiątki. Ale dzisiaj macham wam tą kamerą, co? Zniszę. Pff, a na wejściu mówiłem, nie? Że cmentarny, nie cmentarny. Wieniec, co tu o? Ostatnio trafiam na takie rzeczy, które się kojarzą. Konewka metalowa. Pod stołem. Yy, co się kojarzą z tym, ze cmentarzem. Jak nie krzyże jakieś to, to tamto. Odkurzacz? Idziemy na strych zobaczyć, co? O, ale po... A nie, to nie pajęczyna. Myślałem, że taka pajęczyna. Ciekawe, czy na strychu da się chodzić.
A nie, strych nie jest taki duży. Fuj, w pajęczynę głową depnąłem. Zobaczcie, jaka waga. Waga jest. Lampa stara. No, po strychu nie bardzo. Jak widać na deskach. Dziury. Tutaj dziura. Tam jakieś od pedałów tryby czy coś. Sianka pełno. Ale tam dalej nie chcę podchodzić z tego względu, że ta podłoga nie wygląda za dobrze, ten sufit. Zobaczcie. Rowerek stary, szkielet. Tapszan. Wózeczek taki malutki był. Misiu. I odważnik do wagi. Tak deptam delikatnie po tej podłodze. Wanienka do kąpania dzieci jeszcze się zachowała. Jakie chochle duże. Mega. Kolejna wanienka. Telestar. A na początku tak patrzę, Tesla. <laughs> Karton. Butelek pełno od alkoholi. To jeszcze jakichś starych. Wezmę nogą. Łyna, wino białe, słodkie, owocowe. Zobaczcie. Fajne znalezisko. Zadowolony jestem, powiem wam, z tego domku. Mega w ogóle robi robotę. Takie cofnięcie się w czasie. Tu także pełno buteleczek, puszek od farb, piłeczka, ale butelki też od specjala się zachowały. I od tanich winek, ruskich szampanów. O Jezu, to mi przeraziło, pokażę wam. Patrzcie, tak z daleka spojrzałem. Lalka tak zakopana. Strasznie to wygląda. Wódka. No, same stare alkohole. Idziemy na dół. Zobaczymy, czy jeszcze jest wejście do piwnicy. Jestem ciekawy, bo tam było ten, nie? Ta dziura. Czy da się przejść, czy nie? Czekajcie, tu byliśmy, tu byliśmy. Nie, tam schodków żadnych nie było. Tędy też nie wejdziemy. Tak na szybko dzisiaj, co? Kolejny raz. Ale właśnie, tu są drzwi jakieś. Tu jest klamka? Nie ma klamki. Schodków tu nie ma. Zobaczymy jeszcze, czy damy radę przejść do tych drzwi, czy jest tam wejście. Jeżeli nie ma, to będzie na tyle chyba.
Nie za szybko biegam wam? Tutaj nie. Dokąd tamte drzwi prowadzą? Nie, to możliwe, że tutaj, bo za tym, co? Te drzwi były. I są zaklejone. No nic. Kończymy wtedy tą eksplorację. I widzimy się za tydzień na kolejnej wyprawie. Jeszcze jakieś fotki porobię. A wam życzę miłego weekendu. Zostaw suba, łapkę w górę, komentarz. I widzimy się za tydzień. Do zobaczenia, pa pa.